Siemanko, dzisiaj chciałem wam zapuścić takie ciekawostkę, ciekawe combo na Spirit, które jest właśnie połączenie Dissolution i tego czerwonego addonu. No i generalnie o co chodzi? Proszę pamiętać ten perk Dissolution, którego nikt raczej nie używa. Generalnie jak spełnimy szereg zobowiązań, szereg właściwości, szereg wymagań, może bardziej tak. A do tego możemy rozwalić paletę, jeżeli ktoś zvoltuje szybko paletę w naszym terrorze. No i właśnie rozwalenie palet tutaj chodzi, ponieważ co ciekawe, łączy to się z czerwonym addonem Spirit, który powoduje, że przywraca nam całą moc, kiedy rozwalimy paletę. Więc w pewnym sensie możemy mieć nawet dwa phase naraz, jeżeli ktoś zvoltuje paletę. No to fajnie, co? I obiecujące, natomiast mówię, to jest tylko ciekawostka, ponieważ jest pewien problem z tym perkiem, raczej problemy, ponieważ mamy, po prostu mówię, dużo wymagań. Ach, czyli zacznijmy od początku, musimy walnąć surwa, musimy mieć 3 sekundy, wtedy perk aktywuje się na 20 sekund, a surv musi sfastvoltować paletę w zasięgu twojego terror radiusu i wtedy Dissolution się aktywuje i rozwala paletę. A, no i jeszcze, żeby tego było mało, no to surv dostaje powiadomienie o tym, że jest perk aktywny, jako czerwony taki, wiecie, ikonka pod perkami. No ciężko zrobić value z tego perka, ludzie wam po prostu nie będą voltować się palet. Jeżeli gracie na jakiś słabszy surv, możecie przetestować. Have fun. Jakby jest to fajne, ciekawe, natomiast no zbytnio aktualnie się przydaje. Próbowałem zagrać kilka tym meczy, to chyba aktywowałem tylko raz albo dwa. Ale jednak fajnie sobie tak przelecieć, pyk, zobaczyć, jak się moc odnawia w phase'ie, piękny widok. Mówię, może w przyszłości, co będzie można z tego zrobić, jak zbuffują perk, może będą wyjdą jakieś inne perki do niszczenia palet. Bądźmy czujni, bo może coś na Spirit fajnego wejdzie. A niby jest jeszcze addon do Ghosta taki, zielony, natomiast Ghost Face, po co to? Więc no. Na Spirit to właśnie ma takie ciekawe zastosowanie. W szczególności jak właśnie mówię, weźmiemy sobie amulet, że zwiększa jeszcze nam duration 70%. No nic. Tyle tak na dziś, taka ciekawostka. Zobaczymy, co wyjdzie w przyszłości. Może coś z tego wyniknie. Zobaczymy. Trzymajcie się.